Storytime o tym, jak straciłam 5000 zł jako studentka. Będąc na pierwszym roku studiów, mogłam starać się o stypendium naukowe. Jest ono przyznawane na przykład studentom, którzy brali udział w olimpiadzie o diamentowy indeks AGH i byli finalistami lub laureatami. Ja, o ile dobrze pamiętam, no mogę się mylić, to było chyba około 500 zł lub nawet troszkę więcej w tamtym czasie. Więc 500 razy 10 daje nam 5000 zł. Ja z racji tego, że upłynął termin składania i dowiedziałam się w sumie o tym dopiero miesiąc lub 2 miesiące później, no niestety nie mogłam już uzyskać tych pieniędzy, nie mogłam złożyć o to stypendium. No i w taki oto sposób zostałam bez nich. Nie bądźcie jak ja, sprawdzajcie, co się Wam należy, najlepiej sprawdzić u źródła, dlatego zapraszam 11 czerwca w środę na webinar z Hubertem, przedstawicielem Akademii Górniczo-Hutniczej, który opowie nie tylko o warunkach rekrutacji, o różnych kierunkach, odpowie na Wasze pytania, które zadawaliście w formularzu i także na pytania, które będziecie zadawać na żywo, więc jeżeli chcecie po prostu dowiedzieć się czegoś, to oczywiście zachęcam, aby być na żywo na takim spotkaniu. I też dodatkowo opowie o stypendiach i rektora, i stypendiach socjalnych. Jeżeli jesteście w też gorszej sytuacji finansowej, no to przede wszystkim musicie zorientować się, w jaki sposób możecie pokryć część, a może nawet większość kosztów związanych właśnie ze studiowaniem w Krakowie, ze studiowaniem na Akademii Górniczo-Hutniczej. Więc powtarzam, nie bądźcie jak ja, doinformujcie się, najlepiej dopytać u źródła wcześniej, przed rozpoczęciem roku akademickiego, aby podjąć świadomą decyzję. Przypominam, środa, 11 czerwca. Do zobaczenia. Cześć!